Fajne buty. Nie no, fajne, fajne. Ale kurde, nie wiem, czy, nie wiem, czy, czy, czy takie dobre do wejścia. Nie no, raczej, raczej na podejście, nie na wspinaczkę. Słyszałeś o grupie Tatromaniacy? Tamci, tamci polecą jakieś, jakieś, bo takie to nie, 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 to do schroniska co najwyżej sobie możesz takie buty. Weź nie. No wiesz, na morskie oko se tam możesz z tlenem, kurwa. Co pewnie na koniku trzeba było, na wozie, co? Zmotywowane takie konie te były, co? Widać, że góra zadbał o to, żeby motywacji dużo miały do życia, nie? Widać, widać taki, no, ty taki casual jesteś po tych butach, widać, widać, kurwa. Nie szanujesz w ogóle hobby, nie szanujesz, na grupy nie wchodzisz, na Facebooka, nic nie sprawdzasz, nic nie sprawdzasz. Zresztą co kurwa na Facebooka? Na Facebooku tylko amatorzy jebani siedzą. Prawdziwy góral, prawdziwy taternik, tatromaniak wie, nie musi. Ta, pierwsi tatromaniacy po prostu wchodzili na te jebane góry i wiedzieli, co robią, a nie... A nie, prawda... A, szkoda gadać.